Cześć, witajcie na kanale rizzer w grze Maneater, gra, która ma premierę dzisiaj, dwudziestego drugiego maja i na tą grę sporo osób czekało. Gra jest y, dostępna na Epic Games, y, zdaje się, że jest też na obu konsolach, możecie sobie w nią zagrać. Jest to jakiś rodzaj symulatora rekina. Kiedyś już jedne takie gierki wrzucałem z rekinami. Zobaczymy tą produkcję, mam nadzieję, że ona będzie dosyć ciekawa, także zapraszam was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Jeżeli gra wam się spodoba, to chętnie będę wrzucał więcej odcinków, ale przede wszystkim może zobaczmy, czy i mi się również ona spodoba, czy warto będzie ją nagrywać.
Meanwhile, aboard the Cajun Queen, Pierre LeBlanc, known by his fellow anglers as Scaly Pete.
Daddy hunted sharks. I hunt sharks. It's in the blood. There was somebody better at this, you'd be following them, yeah? Well, people, we got a lot of wrong ideas about sharks. Scientists say we gotta coexist. Now, how you gonna coexist with a shark, huh? Shark just wanna do one thing. That's kill you, eat you, and you out.
Okej.
What I do, I consider a sacred honor.
Niestety nie mogę zwiększyć napisów.
Kill 'em all if I could. Too bad, ain't but twenty-four hours to a day.
Shark spotted in Fatik Bayou.
Huh.
Several deaths reported. Shark can be identified by rusty harpoon embedded in flank.
The f out of my way. Got a job to do.
Te rekiny to są dosyć srogie, skoro tyle ludzi zabijają jeden rekin. Ale gra jest singlowa z tego co widzę. My tu mamy w ogóle kampanię rekinem.
This is an adult bull shark.
To jest ciekawe.
Fast, fierce, and armed quite literally to the teeth, she has little to fear here in the Gulf.
Zachować bieżące ustawienie widoku. Możesz odwrócić osie widoku. A, dobra. Czyli bo to będziemy trochę tak jak samolotem w zasadzie sterować. Bo muszę sobie D P I trochę zwiększyć, widzę. Dobra. Ruszaj się za pomocą W.
The muscular marvel confidently moves through its watery world.
No, ładna grafika, nie? Trzeba powiedzieć, że nieźle to wygląda. R to widzę, że jakiś sonar chyba jest. Yy, przyciśnij lub przytrzymaj, aby ugryźć. Czyli gryziemy, jeżeli e, tak szybko nacisnę, a jeżeli dłużej, to podpływam, puszczam i wtedy gryzie. No dobra, dobra. Niezły syf tutaj jest. Dobra, musimy pożreć jakąś ofiarę. Spoko, że nam zaznacza cele. Szkoda, że nie wiem jeszcze, którym klawiszem mogę sobie zmienić, co chcę zaznaczyć. Użyj ciosu ogonem do odpierania i ogłuszania celów.
Czyli ogon. Najpierw będziemy starać się ogonem ogłuszać.
Exhibiting behavior more common to a thresher shark, this bull makes creative use of her powerful tail.
Dobra. Wypłyń na powierzchnię z normalną prędkością, aby przejść do stanu gotowości do ataku. Pływaj w pozycji gotowości do ataku. Nie wiem, jaka to jest pozycja gotowość do ataku. A, chyba taka, że już mam przygotowane gryzak od razu, czyli przytrzymany ten lewy przycisk myszy. Chyba o to chodzi. Kurde, naprawdę rekiny tak z ogona ostro siekają? <laughs> Chyba nie bardzo, co? Zaatakuj kratę, dobra. Możemy też przy, przyspieszyć. Ej, ładnie to wygląda. Myślę, że to może być nawet dobra gra. Mam nadzieję, że wam nic nie zasłania kamera. Ale wiecie co, zmienię trochę jednak jej pozycję, bo nie widzicie H P. No dobra, możemy wrócić w takim razie. Teraz widzicie hapsy. A spacją jest jakiś taki podskok, ale chyba też... Nie, tu jest jakieś uderzenie łbem. Po prostu. Dobra, mieliśmy wypłynąć... O, ale fajnie skacze! Shit!
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed domain.
No te płetwy to są przerażające, co? Jakby ktoś zobaczył, tak jak, jak, ja nigdy nie widziałem rekina, nigdy nie byłem nad takim morzem, gdzie mogły być rekiny. Nad oceanem. Yy, ale no na pewno by było przerażające. Możesz wyskoczyć w powietrze w pozycji gotowości do ataku, aby dosięgnąć wrogów nad poziomem wody.
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
Nice. Przy, przyciśnij, aby skoczyć z pozycji gotowości do ataku. Nie wiem, która to jest ta pozycja gotowość do ataku. Pozycję gotowości opuścisz zanurzając się C. Aha, czyli gotowość do ataku to jest po prostu na powierzchni, okej.
The big fish plunges to the ocean below.
Możesz nagle zwiększyć prędkość.
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
A mamy jakąś staminę? Nie, czyli shift to nie jest tak, że ciągle przy-, płyniemy szybciej, tylko po prostu przyspieszamy. Wykonaj natarcie w stronę powierzchni, aby wydostać się z wody.
A breaching shark is a rare and calorie-intensive spectacle.
A może zaatakujemy? Tu jest jakaś łódeczka. A, i to jest nasz wróg, elegancko. Zanurzmy się, niech oni się trochę obstrają i teraz my płyniemy.
Kurde, <laughs> ty te rekiny to są przewalone, jak one tak klepią takie łódki. Przytrzymaj na obiekcie i przyciśnij, aby wykonać strzał jak z bata. No dobra, to musimy znaleźć nowy obiekt <laughs> w takim razie. Człowiek! A, dobra. Okej. A skąd takie zwolnienie się wydarzyło teraz? A to był chyba ten strzał jak z bata, dobra. Tam mamy łódkę. Czyli to jest jakiś jeszcze slow motion mamy, bullet. Bullet time. Nie wiem, gdzie ci reszt, reszta tych ludzi z tej łódki. Czekajcie, zaraz tu przytrzymamy na ofierze. Ale to chyba musiałbym najpierw
Sharks have terrorized mariners for centuries.
zatopić tą łajbę. Dobra, i teraz spróbujmy znaleźć jakiegoś człowieczka. Jest, dobra. I o co z tym chodzi w sumie, że my go wystrzeliwujemy?
Bull sharks seem to take a perverse delight in upsetting a boating excursion.
Nie wiem w sumie, co nam to daje. Może chodzi o to, żeby, nie wiem, ktoś tam nie uratował ich. Dobra, gdzie są jeszcze? Tu była dwójka ludzi gdzieś. Znajdziemy tych ludzi? My... A czekajcie, ten radar mamy jeszcze właśnie. Tu widzę, że mamy jakieś... Różne ikony są pod tymi rybami. E, wiecie co? To jest chyba rodzaj pożywienia, że tu mamy białka, tu mamy tłuszcze. Tutaj to, to nie wiem, co to jest. Jakieś minerały. Tak, minerały pewnie. Aha, dobra, i o to chodzi. Dobra, czekajcie, złapiemy jakąś jeszcze... A, tu jest człowiek. Ty, gościu, co ty tu se robisz? A, no to skuter to ciężko będzie dogonić, ale tu mamy jakiegoś ziomeczka, elegancko. I to Grubson jeszcze w dodatku. I co nam daje ten strzał jak z bata, powiedzcie? A, może on od razu ginie, jak jeżeli go, wiecie, damy na, na plażę. Jeżeli uderzy w twarde. A, możemy uderzyć w kogoś jeszcze. <laughs> To w sumie dobre jest. To dwa trupy, dwie pieczenie na jednym ogniu. Dobra, teraz musimy w takim razie udać się do tych plażowiczów. Ten radar.
Też elegancko działa. Także pewnie będziemy mieli tutaj wrogów. Yy, jakiś typu, yy, nie wiem, <laughs> jakieś wojsko może później jak w G T A, że będziemy mieli jedną gwiazdkę policyjną, dwie gwiazdki policyjne, później będzie wojsko, czołgi. Może czołgi to nie, ale łodzie podwodne. Także zobaczymy. A mogę na przykład ją? To byśmy się zanurzyli tak troszkę. Nie, dobra, bo ona już uciekła. Tam są nasze cele pozaznaczane. A może zanurkować lepiej, to oni wtedy będą mniej świadomi. Nadmuchiwany jednorożec. Dobra, teraz. I elegancko dwie pieczenie.
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals, less discussed is their propensity to feed on fear.
O, fajnie to wygląda nawet. Czekajcie, o, tam mamy elegancko dwa trupki. Tu są trupki. Na niebiesko <laughs> się na, zazwyczaj na niebiesko są oznaczone żywe jakieś istoty neutralne. Tutaj jest troszkę inaczej. Na czerwono są <laughs> ludzie zwykli. Wow, zabiliśmy go trupem.
It must be emphasized that this sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
Także grubo. Nasyła na ciebie łowców.
That shark needs a good whack on their nose.
Pitłuska.
Go get him, Chad.
Może się lepiej zanurzyć, co? Mały skif. Okej, walka z, walka z łodziami. Możesz dostać się do wyżej położonych miejsc, na przykład na pokładzie łodzi, korzystając z natarcia w powietrze. Wyskakuj tak z wody i łap szczękami ludzi na łodziach. Naciśnij w powietrzu shift, shift, aby mieć takie dopalenie. Dobra. Uzbrojeni ludzie będą cię tropić za pomocą celowników laserowych. Jeśli wezmą cię na cel, użyj uniku, zanim zdążą cię namierzyć. Ok. Czyli spacja, spacja shift, Q E na uniki. Tak jak samolotem po prostu. Możesz y, użyć opcji wyznaczone, wyznacz zagrożenie, by skupić się na pobliskich wrogach.
How you doing there, shark?
O shit. No, czekajcie. Oj, teraz. Wow! <laughs> Tu widzę, że ładnie się można wbić w takim razie na łajbę. Dobra, jeszcze ziomek, chcesz coś zrobić?
Gotcha. Kenny, knock him down, partner.
Ten rekin jest trochę inteligentny, muszę przyznać. Głupi to on nie jest. A, wy jeszcze pod wodą chcecie żyć? Naprawdę? Dobra, zeżrij go już do końca. Może to się jakoś leczy wtedy.
They weak. She putting up a fight for sure.
Dobra, czekajcie, spróbujmy. A nie, myślałem, że będę mógł tutaj jakiś wykonać atak z ukrycia, ale widzę, że nie. No tu trzeba kombosy robić. To nie jest taka łatwa walka.
They watch you. Derek, you got this one.
Dobra. Jeszcze kogoś tu mamy? Trzeba zanurkować, to się wtedy bardziej obstrają. No, jak ich zeżremy, to się wtedy leczymy.
She's sure making a lot of splashing.
A, jak jestem pod wodą, to nie mogę tych uników robić. Co jest dosyć istotne. Czekajcie, musimy go znowu zjeść. Mogę tu trafić? Ci nurkowie mają trochę więcej hapsów chyba.
I ain't playing no more. Catch me this shark myself.
Dobra, gościu. Teraz jeszcze musimy się tutaj na tych nurkach chyba trochę skupić.
Ho ho!
A nie, teraz będzie Pete.
Look at them teeth. Ooh, she gonna make quite a mantelpiece. Got us some dinner coming, boys.
Oh, man. Dorwał ci Pete. Dlaczego mnie dorwał?
Let's get her up on deck, huh?
Czy tak miało być, czy może za wolno ich zabijałem?
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
Yeah, this my daddy's iron, all right. But this ain't the shark. Not the one I was looking for.
How do you know?
How I know? Not big enough. This look like a mega to you?
Małe?
Oh, well, looky here.
Oh shit.
She's up for me. Hello! <laughs> How your mama in there?
Ta gra jest brutalna dosyć. <laughs> Trzeba przyznać.
Whoa, well, why'd you do that? So I can identify her. Next time I see her. When I spear her.
Oh man. Poszło z ręką, elegancko.
The tiny pup responds with an instinct for survival.
You think I don't want to turn off the camera?
Synek pomścił. A chyba takiej gry, gdzie my polujemy na rekiny, nie ma za bardzo, co? Znaczy jest taka gra multiplayer, gdzie albo jesteś rekinem, albo człowiekiem i walczycie między sobą, ale takiej w tym, tak jak tutaj to jest zrobione, to chyba nie. Pete ma tutaj niezły trailer swojego serialu, swojego programu. Czy będzie jego pierwsze jedzonko? <laughs> Chyba tak. Dobra, to już zapamiętamy Pita na zawsze.
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
W jakichś bagnach? No dobra, słuchajcie. Myślę, że zakończymy sobie w tym miejscu ten odcinek numer jeden. Mam nadzieję, że wam się gra podoba. Będziecie chcieli zobaczyć odcinek numer dwa. E, pokażcie to przez zostawienie łapki w górę. E, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. E, nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zobaczcie też grę Crucible, która miała, którą teraz e, dopiero co wrzuciłem też na kanał. E, też dość ciekawa gra, także trochę tutaj zaczyna nam się w maju i w czerwcu ruszać nieco rynek gier. Zaczynają dochodzić nam jakieś ciekawsze trochę premiery. Także zapraszam was też do oglądania nowych odcinków. Dzięki za dzisiaj i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć.